Mózgu nie ma różnicy, czy to jest wizualizacja, czy to się dzieje naprawdę.
Mhm.
Bo nasz mózg nie rozróżnia tego.
Mhm.
Tak naprawdę. Mówimy o wizualizacji y, treningowej, czyli powtarzalność ruchów i znowu cel y, w zasięgu, y, coś, co, co robimy, że my to powtarzamy.
Mhm.
To jest trening wizualizacyjny, który ma na celu przystosować nasz układ nerwowy do konkretnych ruchów, celów.
Mhm.
Nie? Nie mówimy przy wizualizacji o czymś takim, że siadamy sobie i o, zdobyłem medal olimpijski. O, jestem najlepszy. Nie, to nie jest wizualizacja.
Mhm.
To nie jest wizualizacja. To jest myślenie życzeniowe, że ja bym chciał.
Tak, za- zarobię milion.
Tak.
Mhm, będę bogaty. No, tak, tak.
O, będę bogata, będę bogata.
To jest taka, jest taka książka, chyba już jej nie mam, e, Potęga podświadomości.
Pieniążki mnie się trzymają, tak. No, no jest.
To, to o tym mówimy. Dobra, no, to, czyli to nie jest to.
No. To nie jest to.
<clears throat> Okej. Czyli jak to wygląda
Wizualizacja.